Powiem wam tylko, powiem wam tylko tyle, że ci, którzy postawili na mnie, dobrze postawili. Dobrze postawili. Ci, którzy postawili na mnie. I obiecuję wam, że w swoim czasie dowiecie się prawdy. W swoim czasie dowiecie się prawdy. No i słuchajcie, krótko mówiąc, pewnie zakończę tego live'a już, bo już dwie godziny, ponad dwie godziny dwadzieścia jeden minut. Oczywiście, jeżeli kto, ktokolwiek jeszcze by chciał mnie wesprzeć, to niech mnie wspiera. To przedłużę tego live'a i zostanę z, z wami jeszcze przynajmniej z pół godziny. Pół godziny czterdzieści minut. Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie, żebym jeszcze został tutaj.